A my idziemy tutaj na taki cypelek, tam gdzie jest Carnagio Beach Bar. Carnagio Beach Bar. Beach Bar.
No fajnie tam.
Jest taki znany z przewodników. Ten beach bar jest.
Na tej plaży.
Ech. I wygląda faktycznie ładnie.
Na końcu, na końcu miasta.
Na końcu świata. Tak. Przejdziemy sobie nim, bo tym się, nim się chyba przechodzi tam na ten cypelek dalej. No ładny, ładny. Zaprowadziliśmy Miję, żeby się napiła.
Jak to mówi, odmówiła posłuszeństwa.
A Mija zrobiła tak. Mijusia.
Mi się schłodzi trochę.
Czas.
No i gorąco.
O, jaki piękny. Patrz, jaki żwireczek śliczny, biały, wysypany. W końcu, a nie ten piasek. Patrzcie, idzie się takim drewnianym podestem. Są leżaczki. Ale ślicznie, klimatycznie. Mm. Pięknie. Ła!
No, cholera.
Ale cudnie. Tam do góry można iść.
Chodź tam do góry.
Ale ślicznie. I tam coś jest u góry. Na pewno widok, ale może jeszcze coś oprócz widoczku. Zobaczymy zaraz. Drapujemy się. A mówiliśmy, że dzisiaj tylko po płaskim chodzimy, <laughs> bo nie mamy siły. Ale oczywiście się wdrapujemy. Ale piękna knajpa. Ło, a u góry jest kapliczka. Piękna knajpa. Przepiękne miejsce. O, nauka nurkowania.
Nawet na Tasos są. Dzień dobry, dzień dobry. Siedzimy sobie w knajpce przy parasolkach. Będziemy jeść pyszną pitę gyros, bo widziałam, jak wygląda, cudownie podana. W samym środku miasta. Jest super. Nie wiem, ile zapłacimy, ale pewnie około piętnastu euro. dziesięć? Nie, jedenaście, dwanaście, trzynaście euro może za to wszystko, ale zobaczymy, jak nam pani przyniesie jedzonko. Widziałam tutaj, że wygląda cudownie. Tu wam menu zrobię. I gdzie jesteśmy w ogóle. Nazywa się Panos Place. A, jedzenie było przepyszne. Po prostu ta Wojcia y, panini, moja pita.
No.
Po prostu rewelacja. Jakie mięsko super w ogóle. Takie naprawdę fajne mięsko. I zapłaciliśmy trzynaście pięćdziesiąt. Także polecamy wam. Godzinę później ta sama uliczka zamieniła się w bardzo wąską i koszmarną i totalnie zatłoczoną. Także kupujemy magnesiki, idziemy do autka i jedziemy na plażę. dwadzieścia dwie minuty jakąś miejscóweczkę wypatrzyliśmy, więc jedziemy. My wracamy już na parking do portu. Słoneczko zachodzi powoli. Takie ładne, kolorowe promy. Tasos, pa, Platytera, Aeria. Ładnie, ładnie. No i co? Tutaj jest druga część miasteczka, w której nie byliśmy. Patrzcie, jaki zachód piękny. Śliczny. Mamy szczęście do tych zachodów, codziennie je oglądamy. Ale cudownie. W ogóle to pięknie. Dlatego stąd uciekamy, ale na razie tak droga jest dosyć szeroka. Patrzcie, jak szeroko tutaj jest. Z parkingu było ciężko wyjechać, no ale wyjechaliśmy.
Skręć w prawo.
Nawet nie kręciłam, bo musiałam patrzeć z każdej strony. <clears throat> Ale przyjechaliśmy, były puste, a wyjeżdżaliśmy, był masakrycznie pełny. Opuszczamy stolicę Tasos, czyli Limenas, miasteczko, i jedziemy na jakąś miejscówkę. Wyjechaliśmy już z miasteczka, tu jest też pełno hotelików, apartamentów, bardzo fajnych i klimatycznych, także myślę, że gdziekolwiek tutaj się ulokować, to, to będzie fajnie.
Ale piękny widoczek. Kurde, te zachody słońca nad morzem to przecudne są. Wschody zresztą też. Jak na razie tutaj na Thassos droga od portu jest super. Jest szeroka, fajna i przede wszystkim bez dziur i różnych e, wzgórków, na których nas po prostu rzuca. Dojeżdżamy do naszej miejscóweczki. Na razie jesteśmy... O, tu też jakiś port? <laughs> Czyżbyśmy wrócili, kochanie?
Mhm.
No jest wieczór, więc w sumie jest taka zła pora do jazdy miastem, bo jest najwięcej ludzi, ale nie ma tragedii.
Nie ma tragedii.
Tam był taki kumulacja, a tu już jest luzik. O, jak pięknie. Tak tu jest. I do miejscówki już w zasadzie zaraz dotrzemy, która była zaznaczona na Park for Night. I zobaczymy, ale z tego co widzę, to miejsc tutaj jest sporo. Tu jest parking, proszę. Tu możemy stać, kochanie. Ale tu też, Jezu, cudownie, ile tu jest miejscówek. Patrzcie, lasek, park i wjazd, droga. Tak. To jest kemping. Prinu, Prinu Thassos, jakiś kemping jest. Po prawej stronie. Ale tu jest dzikuskowa, to fajnie, nie? Wydmy, ślicznie. O, nawet tu by można, kochanie, wjechać.
To ci się nie zatopimy.
No, nie wiem, na razie nie. Słuchajcie, no jednak co Thassos to Thassos, co wyspa to wyspa. Po prostu pełno przepięknych miejsc z takimi widokami. Dzikusek. Tutaj jest tylko knajpka malutka, ale już nieczynna, więc będzie cisza i spokój. Plaża na wyciągnięcie ręki. Przepięknie. I Zefirek też się tu przepięknie prezentuje. O. Pierwszy poranek na wyspie Thassos. Mmm, dzień dobry. Ale pięknie. Tutaj powoli słoneczko wschodzi.
Tutaj morze, plaża. Przepięknie. I tutaj zefirek. Stanęliśmy przy takim punkcie widokowym. Tutaj będzie na całą miasteczko Limenaria. I idziemy na punkt widokowy z kręgami znaków zodiaków wyrzeźbionych w marmurze. Idziemy zobaczyć. Wow. Biały marmur, kochanie.
W kamiennym kręgu.
W kamiennym kręgu, no. Na ławeczce sobie zaraz siądziemy. Najpierw zobaczymy te kręgi. Ten krąg znaczy, nie ten kręgi. No tak to wygląda. A tu widoczek na całe miasteczko Limenaria. Tę plażę. Strzelec. O, to to chyba będzie koziorożec. Czyli ja. Wojć odpoczywa z mnionkiem po zwiedzaniu.
Podziwiamy.
Spiadzia. No jest to paralia, paralia. Na Pefkari Beach jedziemy teraz. Tu jest jakiś kemping nawet.
Miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
Żeśmy się tu wcisnęli po prostu. O Jezu, jaki tu bałagan. Wjechać o tej godzinie to jest okej, gorzej będzie wyjechać. Hotel Pefkari i Pefkari Beach. No ładne.
Wydaje się bardzo ładna. O Jezu, tam będzie wąsko. A nie, to jest flaga. Ale można wyjechać w drugą stronę, więc może później nam się uda.
Jeszcze ludzi nie ma, to można przejechać.
Tak. Na pewno już tędy nie wrócimy. To jest ten zaznaczony na tym. W zasadzie tutaj jest miejsce jedyne. W sumie fajne całkiem. Pefkari Beach i taka miejscóweczka, parking. Ostatnie miejsce zajęliśmy. Piękne. Koło knajpki, tawerny. No i na plaży schodzi się na dół. I w sumie jest ciekawie. Idziemy zobaczyć?
No. Nie, nie zjechać.
Tu miejsce pod skałką. Piękne. Pefkari Beach. Kamyczki. Ale pomieszane takie troszkę z piaskiem. No powiem wam, woda to tutaj wszędzie jest morze cieplutkie. Takie miejsce, no nie jakieś super urokliwe. Musimy się zastanowić, czy tu zostajemy, czy jedziemy jeszcze dalej, bo tej szału nie ma.
Musimy patrzeć na mapę. Gdzie jest śniadanko?
No jednak nie zostajemy tutaj. Jedziemy dalej w poszukiwaniu bardziej urokliwych miejsc. Ono jest fajne, spokojne, ale myślę, że są tutaj ładniejsze miejsca na Thassos. Więc odjazd. Teraz zobaczymy, czy dojedziemy na Kalami Beach, bo jedzie się taką gruntową drogą kawałek i
Za osiemset metrów dotrzesz do miejsca docelowego.
chyba jest dosyć stromo, Wojtuś. No spoko, na razie spoko. Tylko widzisz, że drzewka na lewo. Mała gałązka, więc trochę wąsko tu jest choć. Lewo, lewo, lewo. No taka dróżka se.
Może tu się poszerzy. osiemset metrów tą dróżką, więc zobaczymy, tu jest spoko. Tu jakiś kabel. No właśnie.
I koniec.
I chyba nie pojedziemy, bo jest za stromo i możemy tu nie wyjechać potem. Cofamy. No kolejna plaża ciężka do zdobycia kamperem. Może by się dało, ale po co ryzykować, jakbyśmy mieli gdzieś utknąć. Więc jedziemy już teraz na plażę, która widziałam, że stoją duże kampery, więc na Park Fortnite, więc myślę, że to będzie już fajne miejsce. No wszystkie te plaże są ładne, no ale my patrzymy na to, żeby była ładna, ale żeby też miała fajne miejsce parkingowe, żeby można było spokojnie, bez stresu stać, wyjechać i tak dalej, i tak dalej, więc myślę, że to będzie tak. Jak coś, to wam damy znać i, i polecimy ją i opiszemy dokładnie. Oj, tam jest plażyczka jakaś piękna.
No zwiedź tam.
No ale właśnie, weźcie tam.
To droga jest.
Zobaczymy. Zaznaczyłam taką, na którą na pewno dojedziemy, ale tu jest też piękna plaża w dole. Widać ją. W sumie dojazd jest okej, Wodź. Stoi jakiś kamper nawet, taki van.
To jedziemy.
No jedziemy, tylko jak? Zobaczymy zaraz. Zobaczymy, jaki tam jest dojazd. No, to jest chyba to. Patrzcie, tu jest jakiś zjazd i jest asfaltowa droga, więc...
Myślisz, że tu?
No zajedź tutaj na mapie, zobaczę, bo teraz nie mam jak. No to jedziemy. Levadi Beach. Tak zwana. Troszkę jest wąska, ale z górki, ale asfaltowa. No nie takie jechaliśmy na Kefalonii. O! Więc wydaje się w miarę okej. Jak jest asfalt, to wszędzie dojedziemy.
No to już się asfalt się kończy.
A, kończy się. Lewo?
No jak tu wąska i...
No troszkę, tyle, no. Asfalt się skończył właśnie. Ale na razie nie jest źle. Jesteśmy. Droga wyboista, ale prosto muszę jechać, bo tu nie wjeżdżałam w taką górę. Ja widziałam, że tam kamperek gdzieś to. Widzisz, stoi tu.
Ale krótki.
No krótkie, ale... No zobaczymy. Plaża wydaje się urokliwa na końcu świata. Wszędzie góry.
Tawerna oczywiście jest. Livady Beach. Tu widzę dzikusostwo na całego. Ale patrzcie, widoki piękne, góry i po środku plaża. Cudnie. I minionek nasz. No i powiem wam, miejscówka cudowna. Patrzcie, wszędzie góry. My leżymy sobie tak.
Boi wodę.
Chodź, Mijusia, chodź. Idziemy się przejść tam do końca. Mijusia idzie się kąpnąć, kąpnąć. Bo sama nie pójdzie, tak? Trzeba ją zanieść. I dalej jeszcze. Niech popłynie kawałek. No. No. I już będzie dobrze teraz.
Chodź.
Idziemy. Tam jeszcze jest jakaś ukryta plażyczka. Bo tymi skałami to tak jak na Kefalonii, nie? Klimaty.
No, to stare podobne.
Podobnie. Jesteśmy na Levady Beach na wyspie Thassos. Zaraz nam coś na głowę spadnie.
Że ładna skała, ale bym tu nie leżał po niej.
No ja też nie. Patrzcie, jaka plaża, no. Piękna jest. Taka dzika. Ale trochę ludzi już na nią przyszło. Tak sobie siedzimy tutaj na tej plaży i tak patrzę, a na wprost jest monastyr Michała Archanioła, Archanioła, monastyr, na który jutro pójdziemy, pojedziemy. Na nogach w tych, w tych górach to by było ciężko. Chyba tu dronem cię polecę. Będziemy mieć zwiedzony.